Drodzy mieszkańcy, mijają wakacje, dlatego podtrzymując coroczną tradycję, chcielibyśmy razem z Państwem je pożegnać. Dlatego zapraszam wszystkich Państwa w dniu dwudziestego szóstego sierpnia na godzinę osiemnastą trzydzieści na Dotyk Jury na koncert, a w programie Krzysztof Cugowski wraz z Myszkovią Band oraz Anna Andrzejewska. Zapraszam.
Koncert został sfinalizowany ze środków gminy Myszków oraz sponsorów. Sponsor główny to firma Schumacher. Firma Schumacher Packing to działający w całej Europie specjalista w dziedzinie opakowań, który w ubiegłym roku świętował swoje osiemdziesięciopięciolecie. W Myszkowie firma pojawiła się na przełomie dwa tysiące szesnastego i dwa tysiące siedemnastego roku. Fabryka działająca w Myszkowie produkuje papier do tektury falistej i zatrudnia ponad dwieście osób. Jej zdolność produkcyjna w ciągu roku to ponad sto czterdzieści tysięcy ton. Fabryka w trosce o środowisko wybudowała proekologiczną, beztlenową oczyszczalnię ścieków z produkcją biogazu. Schumacher Packing to firma dbająca o bezpieczeństwo pracy, środowisko naturalne, rozwój pracowników, uczestnicząca w życiu kulturalnym naszego miasta poprzez wspieranie wielu lokalnych inicjatyw. Sponsorzy.
Market Mrówka oferuje w swoim asortymencie ponad trzydzieści tysięcy produktów z działu budowlanego, dekoracyjnego, ogrodowego. Znajdujemy się w Myszkowie przy ulicy Pułaskiego sześćdziesiąt osiem E. Jesteśmy otwarci od poniedziałku do soboty w godzinach od siódmej do dwudziestej, w niedzielę handlowe od dziesiątej do dwudziestej. Serdecznie zapraszamy.
Marka La Stazione istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Drugą restaurację otworzyliśmy w Myszkowie przy ulicy trzeciego Maja w budynku Domu Kultury. Nasze restauracje oferują dania zarówno kuchni polskiej, tradycyjnej, jak też i kuchni międzynarodowej. Mamy też oczywiście pizzę w trzech rozmiarach. Organizujemy też różnego rodzaju przyjęcia cateringowe, dania z dowozem. Lokal jest otwarty w tygodniu od godziny jedenastej do dwudziestej trzeciej, w piątki i w soboty pracujemy do godziny dwudziestej czwartej. Serdecznie zapraszamy do spróbowania specjałów naszej kuchni.
Ferros System spółka z o o działa od dwa tysiące dziewiątego roku. Spółka wykonuje szereg usług i wyrobów na indywidualne zamówienia. W dwa tysiące czternastym roku spółka uzyskała zezwolenie na prowadzenie działalności gospodarczej na nowo powstałych w Myszkowie terenach katowickiej specjalnej strefy ekonomicznej. Park maszynowy firmy obejmuje głównie centra obróbcze C N C, centra frezarskie, śrutownicę przelotową, prasy mimośrodowe, prościarki do drutu, szlifierki. Hotel Orle Gniazdo zawdzięcza swoją nazwę położeniu w sąsiedztwie średniowiecznych jurajskich zamków i warowni. Otoczony lasami o unikatowej florze i faunie, sprzyja relaksowi, którego dopełnieniem jest miła i przyjazna atmosfera panująca w hotelu. Zapraszamy na Dotyk Jury, czwartek, dwudziestego szóstego sierpnia, godzina osiemnasta trzydzieści.